Hej, witajcie w nowym filmie na moim kanale i dziś przedstawię Wam dziesięć takich fajnych lifehacków, które ułatwią Wam życie, a przy okazji zaoszczędzicie też parę groszy w portfelu. Więc bez zbędnego gadania przechodzimy do filmu. Pierwszy trik to stosowanie oleju kokosowego dosłownie na wszystko. Jest to naprawdę świetny kosmetyk, bardzo nawilżający, który może posłużyć zarówno jako balsam do ciała, balsam do ust, krem do golenia, odżywka do włosów. Świetnie też zmywa makijaż, czy działa wybielająco na zęby. No ja go po prostu uwielbiam. Jeśli jednak kochacie kosmetyki i lubicie testować nowości, to super opcją jest pudełko BeGlossy, czyli pudełko niespodzianka, które przychodzi do Was co miesiąc i nie wiecie, jakie kosmetyki się w środku znajdują. W każdym pudełeczku znajdziecie minimum pięć produktów, czasami dodawane są też miniaturki kosmetyków, dzięki którym możecie sprawdzić, czy podoba Wam się konsystencja i zapach danego produktu, jego działanie i czy nie uczula. Taki boks to też świetny pomysł na prezent. Do tego jego cena jest dużo niższa, niż jeżeli byście się zdecydowały kupić te wszystkie kosmetyki oddzielnie. A ja mam dla Was mega kod zniżkowy, który działa do końca sierpnia na hasło słodka da dziesięć. Kupicie pierwszy boks za jedyne trzydzieści dziewięć złotych. Jak to zrobić? Wchodzicie na stronę BeGlossy, wykupujecie subskrypcję, z której notabene możecie w każdej chwili potem zrezygnować, wpisujecie kod i swoje dane. Wszelkie pozostałe informacje znajdziecie w opisie filmu. Lubicie produkty dwa w jednym? No kto nie lubi? Są mega przydatne i zajmują mniej przestrzeni. Na przykład pełny makijaż możecie wykonać maks pięcioma kosmetykami. Fluid, korektor i puder zamień na krem B B. Bronzer nada się również jako cień do powiek. Tak samo rozświetlacz. Natomiast szminkę możesz także wykorzystać zamiast różu do policzków. Wynik? Lżejsza kosmetyczka i oszczędność czasu. Jeżeli chcesz, aby Twoje perfumy dłużej utrzymywały się na skórze, to miejsca, które będziesz psikać, posmaruj wcześniej wazeliną i sama się przekonaj. Zmywanie makijażu też może się już obejść bez płatków kosmetycznych i płynu do zmywania. Wystarczy, że użyjecie wody i specjalnej rękawicy, która jest też bardziej ekologiczna, bo jedna rękawiczka wystarczy na trzy miesiące codziennego używania. W tym czasie zużytych zostałoby około czterystu wacików. Zmocz rękawicę i usuń nią makijaż. Potem umyj ją za pomocą mydła.
A tonik? Proste! Wklep go w cerę opuszkami palców. Często zużyte kosmetyki wcale nie są tak do końca zużyte. Dlatego zawsze staraj się wyciągnąć z nich jak najwięcej. Przetnij nożyczkami opakowanie i zobacz, ile produktów w środku się jeszcze znajduje. A Ty chciałaś go wyrzucić. Płatki owsiane to kolejny uniwersalny produkt, który pozwoli Ci zaoszczędzić masę pieniążków. Można z nich przygotować pyszne śniadanko typu owsianka, omlet. Po zblendowaniu otrzymasz mąkę owsianą, a po namoczeniu i odciśnięciu płatków przez sitko mleko owsiane. Do tego możesz z nich przygotować maseczkę na twarz lub włosy. Wolicie mocną czy słabszą herbatę? Jeśli tak jak ja tą drugą, czyli wkładacie torebeczkę i zaraz wyjmujecie i w sumie marnujecie tą herbatę, bo wyrzucacie ją, a praktycznie z niej nie skorzystaliście, to wystarczy przeciąć ją na pół. Dzięki temu zyskacie więcej torebeczek, a co za tym idzie, więcej pysznych herbatek. Wszystkie zmagamy się ze sprzątaniem. I nie wiem jak dla Was, ale dla mnie największym utrapieniem jest łazienka. Niektóre zabrudzenia tak ciężko zmyć, na przykład taki osad wokół kranu czy w odpływie, ale mam na to sposób. Nalej na papier toaletowy trochę octu i mocno przyciśnij w zabrudzone miejsca. Zostaw na dwie godzinki albo na całą noc. Po tym czasie łazienka będzie jak nowa i to bez użycia drogich chemicznych środków. Zamiast wydawać pieniądze na kolejną bluzkę czy kolejne spodnie, skup się na ubraniach, które już masz i łącz je ze sobą w niestandardowe looki. Naprawdę, jak się postaracie, to można stworzyć fantastyczne zestawy i nikt się nawet nie skapnie, że to ta sama rzecz, którą wczoraj na sobie miałyście. Ciekawa jestem, czy znałyście te wszystkie lifehacki i czy spodobał Wam się film w takiej formie. Ja oczywiście korzystam na co dzień z wszystkich tych trików, które tutaj przedstawiłam i słuchajcie, odkąd je wprowadziłam w swoje życie, naprawdę żyje mi się dużo, dużo lepiej. Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, żeby nie przegapić nowych filmów. I to wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!